Widzowie, oto lista aktywnych fanów oraz trwa konkurs na Robuxy. Trzech najbardziej aktywnych fanów wygrywa po czterysta Robuxów. Aby być aktywnym fanem, musisz oglądać każdy film do końca, ładnie komentować, lajkować i podbijać film. Wybiorę również parę osób z komentarzy, które napiszą najlepszy komentarz, dlaczego miałby dostać Robuxy. Wyniki konkursu dwudziestego października.
Ojejuńku, ale się nudzę, totalnie nie wiem, co robić.
Ela wchodzi do pokoju swojej starszej siostry.
Siostrzyczko, siostrzyczko, gdzie ty jesteś? Myśli, hmm, gdzie ona jest? Bardzo dziwne, bo przeważnie o tej porze jest w swoim pokoju.
Ela zauważyła telefon jej starszej siostry na biurku.
Lol, czemu ona zostawiła swój telefon w domu? Dobra, wejdę na jej telefon i zobaczę, w co sobie ona gra tak na co dzień. Y, Roblox? Ciekawe, co to za gierka? Zainstaluję sobie też tą grę na mój telefon i zobaczę, co to, bo wygląda mega fajnie, jak tak patrzę. Tyle gier w jednej grze.
Ela pobrała Robloxa na swój telefon i wchodzi do gry.
O, ja cię kręcę, mój awatar jest taki piękny. Mam takie wspaniałe rude włosy, mega mi pasują do tych bordowych spodni. Dobra, tylko jest jeden problem, za żadne skarby nie wiem, jak się gra w tego Robloxa. Ej, ale słyszę, że moja siostra jest już w pokoju i chyba gra. Dobra, to dołączę do niej i zapytam, jak się gra w tego Robloxa.
Ela wysyła zaproszenie do znajomych swojej starszej siostrze.
Halo, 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 siostrzyczko, proszę przyjmij mnie i zagraj ze mną.
Zuzia dołącza do Eli.
Y, przepraszam, kim ty jesteś i dlaczego mi tak spamujesz? Czemu mówisz do mnie siostrzyczko X D?
Siostrzyczko, bo to ja Ela.
Ela, co ty tu robisz? Dlaczego grasz w Robloxa, o co tu chodzi?
A wiesz co, bo jak cię nie było, to zobaczyłam, że masz tego Robloxa na fonie. Więc postanowiłam go pobrać na mój telefon i teraz właśnie gram, hihi.
Uch, czy ty naprawdę znowu przeglądałaś mój telefon bez pozwolenia? Koniec tego, zakładam blokadę, zero prywatności w tym domu, masakra.
Hihi, no dobrze, przepraszam siostrzyczko, to był ostatni raz. Ale dobrze, jak już jest po fakcie, to mam pytanko.
No, jakie?
Czy mogłabyś mnie nauczyć, jak grać w tego całego Robloxa? To mój pierwszy raz w życiu i totalnie nic tu nie ogarniam.
Wiesz co, Ela, nie wydaje mi się, że to dobry pomysł, żebyś grała w Robloxa.
Ale siorka, no dlaczego?
Jesteś jeszcze dzieckiem i to naprawdę małym. A ludzie na Robloxie nienawidzą kidosów i bekonów, a ty jesteś tym i tym X D.
O, ale ja serio bardzo chcę zagrać w Robloxa, błagam, zrobię wszystko! Proszę, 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 siostrzyczko, zlituj się!
Nie i koniec kropka. Czego ty nie rozumiesz?
A wiesz co? Skoro nie chcesz mnie nauczyć, jak grać w tą grę, to dam sobie radę sama. Nie potrzebuję twojej pomocy.
To już zależy od ciebie, Ela. Rób sobie co chcesz. Nie jestem twoją mamą.
Tylko jak coś, to pamiętaj, że cię ostrzegałam. Dobra, a teraz muszę lecieć, bo jestem umówiona na granie z moimi przyjaciółmi, także papa.
Kilka minut później
Ej, dobra, wiedziałam, że sobie dam radę. Zasadniczo to nie ma w tej grze nic trudnego. Wystarczy wybrać sobie gierkę, na przykład taką, w jaką grają youtuberzy. No a potem grać. Nie ma tutaj nic skomplikowanego.
nagle Ela znowu spamuje swojej starszej siostrze.
Siostrzyczko, siostrzyczko, dołącz do mnie jeszcze na sekundeczkę, proszę.
Zuzia dołącza do Eli ponownie.
Ja nie mogę, co jest z tobą nie tak? Mówiłam ci, że jestem zajęta. Gadam właśnie z moimi przyjaciółmi na Discordzie.
Chcę pograć z tobą, już wszystko tu ogarniam.
Nie, wierz mi, że nic nie ogarniasz, nie wiesz totalnie, jak grać, daj mi spokój.
Właśnie, że wiem.
Co? Czekaj? Jakim niby cudem wiesz, jak grać? Przecież minęło dopiero kilka minut, tak szybko się nauczyłaś?
Tak, mega szybko to ogarnęłam, serio. Ten Roblox jest kozacki, nie wiedziałam, że istnieje tak wspaniała gra. No dobra, a więc czy mogę z tobą zagrać, zaufasz mi? Ja nie mam tutaj żadnych przyjaciół, głupio mi będzie tak samej grać.
Nie, nie teraz, mówiłam ci już chyba pięć razy, że jestem zajęta.
O no proszę, dawaj siostra, ten jeden raz chociaż.
Daj mi to przegadać z moją grupką znajomych.
No to pójdę z tobą przegadać, mogę dołączyć? Proszę, proszę, proszę.
Ja cię kręcę, no dobra, tylko nie próbuj robić żadnych dram i nie wprawiaj mnie w zakłopotanie. Masz się zachowywać jak dorosła, czaisz?
Jaj, tak, tak czaję, wszystko kumam. Nie będę nic odwalać, przyrzekam ci, moja najlepsza siostro na świecie.
Na czacie grupowym
No dalej, laska.
Lol, ha, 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 ha.
nagle Zuzia dołącza do grupki.
Siemanko ponownie, grupko kochana.
O, w końcu jesteś, co tam, Zuzia?
Czemu wyszłaś? Dopiero zaczęliśmy grać, a ty już zdążyłaś gdzieś się ulotnić.
Ech, to nieważne, już sprawa załatwiona. Mam do was pytanko, moje bestii, mogę dodać kogoś tu do grupki?
Obie koleżanki powiedziały, że tak, dodawaj. Ela dołącza do grupki.
Cześć dziewczyny, nazywam się...
To jakby co moja młodsza siostra i nazywa się Ela, jakby co laski.
Czekaj, zaraz, zaraz, czy ty właśnie dodałaś bekona do naszej grupki X D?
Y, a coś w tym złego?
Proszę cię, Lena, bądź dla niej miła, to moja siostrzyczka. Ona tak bardzo chciała dołączyć do grupki, że nie miałam serca jej odmówić.
Ile masz latek, Elu?
O, wiesz co, no mam dziewięć lat w sumie.
Mocne iks de.
Ja nie mogę, Zuzia, co ty odwalasz? Nie chcę być w jednej grupce z dziewięcioletnim bekonem.
Szczerze to ja tak samo.
Ale co wy? Ja ogarniam. Dotrzymam wam kroku, same zobaczycie, dajcie mi się wykazać. Ja nie jestem jakimś odklejonym kidosem, jak na przykład moi rówieśnicy. Ja ogarniam jak dorosła.
Tak, tak, dorosła dziewięciolatka, ha, ha, ha.
Nie mogę, beka fest, haha.
Ej, Hania, no poważna ty jesteś? To w ogóle nie było śmieszne, bardziej toksyczne.
To bez znaczenia, ty serio jesteś pomocniczką bekonów? Niezła fucha iks de.
Ja nie mogę, ty jesteś niegrzeczna strasznie, bardzo nieładnie się zachowujesz.
Zamknij się i wywalaj z grupki, ty brzydki kidzie, nie chcemy cię tu.
No właśnie, jesteś szczurem głupim.
Bardzo mi smutno, wiecie?
Jesteście tak podłe dla mojej siostry. Serio, nie spodziewałam się tego po was, dziewczyny.
Tu nie chodzi o bycie podłym, Zuzka, kumasz? My po prostu chcemy się zadawać z dojrzałymi ludźmi, a nie jakimś dzieckiem, okej?
Z dojrzałymi ludźmi? Wykluczasz ją tylko dlatego, że ma dziewięć lat? To jest śmieszne, a wręcz żałosne.
Poważnie, Zuzia? Będziesz dalej broniła tego dzieciaka? Zachowujesz się tak dziecinnie i naiwnie, mam cię dość, laska.
Co proszę? To, że jest od nas młodsza, nie usprawiedliwia twojego zachowania. Nie możesz gadać do ludzi w taki sposób. I tu nie chodzi o to, że jestem dziecinna, tylko jestem wyrozumiała, poza tym to moja siostra. Super z was koleżanki, no naprawdę.
To bez znaczenia, jesteś po prostu głupiutka. Chyba za dużo czasu spędzasz z siostrą i jesteś na jej poziomie.
Dobra, przestań się kłócić, Zuzia. Jeśli one nie rozumieją, to w takim razie to ich problem, a nie nasz.
Dobrze, jeśli tak uważacie, dziewczyny, to ja stworzę po prostu osobną grupkę z moją siostrzyczką. A ty, Elciu, nie przejmuj się niczym.
Beka z ciebie, Zuza.
Dokładnie, rób tą osobną grupkę, to jest właśnie coś, czego chcemy z Hanią.
Głupie szczurzysko.
Co proszę?
Co ty właśnie powiedziałaś?
Ela i Zuzia wychodzą z grupki.
Ja nie mogę, nie spodziewałam się po moich bestii, że będą takie toksyczne, masakra.
Przepraszam cię, siostrzyczko, to wszystko moja wina. Nie chciałam, żebyś przeze mnie miała kłopoty, a wyszło jak zawsze.
Nie musisz mnie przepraszać, to nie jest twoja wina.
Dziękuję ci bardzo, siostrzyczko, jesteś kochana. Jestem tak ci wdzięczna za to, że stanęłaś w mojej obronie, to kochane.
Nie musisz mi dziękować, rodzina na pierwszym miejscu.
Ale dobra, nie przejmuj się, znajdziemy lepszych przyjaciół od tych toksycznych dziewczyn. Nawet dobrze, że je opuściłaś moim zdaniem.
Ta wiem, ej, dobra, czas na kolację. Musimy zejść na dół, żeby rodzice nie musieli na nas czekać, a już przed chwilą nas wołali.
Dobrze, siorka.
Po kolacji.
Dobra, muszę znaleźć jakichś fajnych przyjaciół, którzy będą mili i przyjaźni. Lecę w takim razie na Stila Brainrot.
Ela dołącza na Dahud.
Dobra, kto chce dołączyć do grupki Znaj, pisze A B C na czacie.
A B C. O siemaneczko, czy mogę dołączyć do twojej grupki?
No pewnie, że możesz, nie ma problemu.
Jej, ale super, dzięki wielkie.
Dawid dodał Elę na czat grupowy.
Siemano mordy moje kochane.
No cześć, kochanie.
Stara, co ty gadasz? Jakie kochanie? Mówiłem ci już, żebyś do mnie tak nie mówiła, iks de. Przestań się tak do mnie zwracać, bo inaczej wywalę cię z grupki.
Jejku, dobra, przepraszam, oki, już nie będę.
Dobra, ale tak odchodząc od tematu... Dawidku, co to za piękny bekonek w naszej grupce?
Wiesz co, szczerze to nie wiem, bo nie znam jej. Ale to dawajcie w takim razie, przedstawmy się wszyscy i zróbmy face reveal, żeby się lepiej poznać.
Nie.
Co, coś nie pasi?
Och, nie, nie, spoczko, wszystko okej, nic się nie dzieje.
Dobra, to w takim razie ja pierwszy. Jestem Dawid, mam siedemnaście lat i to moja fotka, tak wyglądam.
Przystojny.
W porządku.
Szpoko.
Mega hot, proszę bądź mój.
Nie, daj mi spokój.
Teraz moja kolej. Jestem Maja, mam szesnaście lat i to jestem Jaskibidi.
Piękna.
Myśli. E, ja nie mogę.
Ojeju, jesteś prześliczną dziewczyną, serio.
Myśli, O M G, ona jest cudowna, chyba się zabujałem.
Y, Michał, czemu nic nie mówisz? Ocenisz mój wygląd?
A sorki, zamyśliłem się, nie no, piękna jesteś, muszę przyznać.
Um, okej, dziękuję wam wszystkim z wyjątkiem Laury, która siedzi na utkanej.
Dobra, to teraz ja, mam na imię Michał, mam siedemnaście lat i to jestem ja.
Słodziak.
Spoko.
Ty no przystojniaczek nawet iks de.
Dobra, teraz ja. Moje imię to Laura, mam szesnaście lat i to jestem ja. Tak wyglądam, uwaga. Tylko proszę nie obrażajcie mnie.
Myślę, że w sumie nawet spoko wyglądasz.
No, ładna.
Wow, ładna nawet jesteś w sumie.
Piękna.
Teraz twoja kolej, bekonie.
Ej, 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 bądź miła, Laura.
W porzo.
Dajcie mi minutkę, proszę, zaraz dosłownie będę.
Czy ty chcesz w tym momencie poszukać jakiejś fotki na necie i nas oszukać? Jesteś kidosem?
Nie, nie jestem. Po prostu muszę iść do toalety, co w tym złego? Będziesz się zachowywała jak wścibska nauczycielka?
Nagle słychać dźwięk robienia kupy i dużo pierdów.
Daj jej się załatwić na spokojnie, Laura lol.
Ja nie mogę. Słyszeliście tego bączura? Był potężny iks de, ale dobra, dobra. Idź się załatwić faktycznie.
Ela wychodzi na chwilę z grupki.
Kurczę, co ja mam teraz zrobić? Jeśli zabiorę fotkę z neta, to na bank to ogarną. Jeśli już Laura miała jakieś podejrzenia o to... Ej, dobra, mam genialny plan. Użyję fotki mojej starszej siostry, ona jest starsza i ładna bardzo.
Ela powraca na grupkę.
Ej, dobra, jestem już z powrotem. Dobra, to lecę, bo wiem, że czekaliście na moją kolej. Jestem Ela i mam dziewięć lat. Jejku, co ja mówię, znaczy się, mam szesnaście lat i to jestem ja.
Piękniutka.
Słodziutka.
Wspaniała.
Obrzydliwie brzydka.
Zamknij się!
Ej, dobrze.
Ej, moment, momento. Przecież to nie jesteś ty.
Co ty gadasz? Przecież to jestem ja. Przyrzekam, że nie brałam tej foty z neta. Możesz sobie nawet sprawdzić, jak jesteś taka mądra.
Przecież ta dziewczyna, której pokazałaś zdjęcie, to Zuzia. Znam ją w prawdziwym życiu. Chodzi do mojej klasy. A tak dokładnie to jest przewodniczącą naszej klasy, więc ciężko byłoby mi jej nie pamiętać.
Wszyscy są w szoku.
Myśli, super biedna ja, no to teraz mam problem.
Jesteś tego pewna, Lauro?
Jestem pewna na sto procent, nawet na milion.
To w takim razie pokaż swoją prawdziwą twarz, albo od razu wywalamy cię z grupki.
Mordki, proszę uspokójcie się. Dobra, jak tak bardzo chcecie, to pokażę swoją prawdziwą twarz.
Co to ma być do licha? Ty masz przecież jedenaście lat.
Nie, nie mam jedenaście, mam dziewięć w sumie.
Wszyscy zamarli.
Dlaczego to zrobiłaś, Ela?
Jeju, przepraszam, ja tylko chciałam mieć jakiś przyjaciół w tym Robloxie. Ale wygląda na to, że tutaj wszyscy nienawidzą bekonów i dzieci. Myślałam, że będziecie inni. Tylko dlatego kłamałam, nie chciałam robić wam jakichś nieprzyjemności. Jeszcze raz was przepraszam, że skłamałam z moją twarzą i wiekiem, jest mi głupio teraz. Mam nadzieję, że mi wybaczycie i będzie git.
Myślę, że wszyscy jesteśmy gotowi ci wybaczyć, bo jesteśmy otwarci na przyjaźń dosłownie z każdym, niezależnie od wieku i statusu roboxowego. Nie przeszkadza nam to, że jesteś bekonem i dzieckiem. Przy nas nie musisz nikogo udawać. Proszę, bądź po prostu sobą, Elciu.
Dokładnie. Ale proszę, jeśli chcesz mieć przyjaciół, to nie rób tego kolejny raz. Kłamstwo jest złe.
Dobrze, już dobrze, obiecuję, że nigdy już tego nie zrobię. Dziękuję wam bardzo za to, że mnie zaakceptowaliście.
Nie ma sprawy, Elciu.
Ej, Alicja, możesz na chwilę pogadać ze mną na czacie prywatnym?
No spoczko pewnie. No co tam, co chcesz mi powiedzieć, Michale?
Hmm, chciałem ci powiedzieć, że... że... no, że lubię cię w sumie. Odkąd cię poznałem, bardzo cię polubiłem i lubię coraz bardziej.
Ja też cię bardzo lubię, Michałku.
To co ty na to, żebyś została moją dziewczyną?
Pewnie.
Dobra, to dawaj, wracamy z powrotem na grupkę.
O, jesteście, o czym wy tak długo gadaliście?
Ja i Alicja jesteśmy razem w związku.
Wszyscy powiedzieli gratulacje, słodziaki!
Dziękujemy wam bardzo.
Ej, co powiecie, żeby zagrać w jakąś gierkę? Może zagramy w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, to podobno mega gierka.
Dołączyli na dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Grali przez godzinę i Eli szło najlepiej.
No powiem ci, dobra robota, Ela.
Dobra robota? Czy ja się przesłyszałam? Ona totalnie trollowała, nie ogarnia nic, a ma po prostu mega farta.
Ej, a co to znaczy trollować?
No właśnie, ona się zgrywa, że nie wie, o co chodzi.
Moim zdaniem ona ma po prostu talent do gierki, o co się do niej prujesz.
No właśnie, młoda ogarnia i nie ma co się do niej sadzić.
Powinnaś się po prostu zamknąć, Laura, i nie bądź zazdrosna. Nie zawsze musi ci iść najlepiej.
Ech, no niech wam będzie.
O, ja cię kręcę, ludzie, nie uwierzycie, co się stało.
Co jest grane?
Moja siostrzyczka dała mi dziesięć tysięcy robuxów.
Wow, mega fajnie, zazdro. Masz w takim razie super hojną siostrę, powinnaś być jej wdzięczna.
Tak, ona nie tylko jest hojna z robuxami, ona zawsze mi pomaga i jest kochana.
No to masz się bardzo fajnie. A tak w ogóle, Ela, skoro twoja siostra jest taka super, to zgaduję, że ma już chłopaka, prawda?
A wiesz co, z tego co ja wiem, to nie ma... Ona jest singlem, odkąd ją znam, dasz wiarę?
Naprawdę?
Wow, to niesamowite. Ona musi mieć w takim razie wysokie standardy.
No, dobra, dajcie mi chwilę. Idę odebrać moje robuxy i od razu idę się przebrać. Zaraz do was dołączę, zaraz wracam, mordki.
Ciekawe, jak ona będzie wyglądać.
Nagle Ela dołącza z powrotem do grupki.
Jestem z powrotem.
O, w mordę jeża wyglądasz niesamowicie, Ela.
No, zgodzę się.
Dziękuję wam bardzo za te komplementy.
Mordeczki, skoro jesteśmy wszyscy bestii, to może spotkamy się w prawdziwym życiu.
Pewnie, ja jestem na tak.
A gdzie wy w ogóle mieszkacie?
Wszyscy powiedzieli, że w Warszawie oprócz Laury.
Wiecie co, ja akurat nie z Wawy, tylko ze Śląska, dokładnie Kato.
Super, praktycznie wszyscy jesteście z Wawy.
Laura zrobiła się bardzo smutna.
Ja nie mogę, naprawdę? Mieszkam od was tak daleko. Moi rodzice w życiu nie pozwolą mi na wyjazd do Warszawy.
O, ale masz pecha, mega współczuję. Dobra, a odnośnie rodziców, to ja też muszę na początku z nimi to przegadać.
Wszyscy powiedzieli okej, oprócz Laury.
Dobra, to zaraz do was wrócę.
Ja też.
Kilka minut później.
Dobra, jestem z powrotem i przychodzę do was z dobrymi wieściami. Moi rodzice się zgodzili, ale pod jednym warunkiem. Moja siostrzyczka kochana, czyli Zuzia, musi przyjść razem ze mną.
Ej, to kozacko. Poznamy ją bardzo chętnie, pewnie jest super.
Mega, im więcej nas będzie, tym będzie weselej i więcej kontentu z K B D.
Nagle dołącza Laura.
Mam złe wieści.
Ojeju, co się stało, Laurko?
Czy moglibyśmy na razie z tym poczekać? Moi rodzice mi na razie nie pozwolili, a mi tak bardzo zależy, żeby być na tym miecie. A moi rodzice są trochę surowi.
Kurczę, ale masz pecha, Laura, masakra współczuję. Ale wszyscy się już umówiliśmy i nie możemy tego przełożyć.
Dokładnie, sorry wielkie, ale może następnym razem ci się uda. Pewnie spotkamy się nie raz.
Naprawdę, serio nie możecie tego przełożyć? Jesteście takie chamy, że mimo tego, że nie mogę wbić, to i tak się zobaczycie tylko beze mnie?
No w sumie ta iks de.
Dobra, to wiecie co? Skoro chcecie się złapać beze mnie, to ja stąd idę, elo.
Laura została wyrzucona z grupki.
Ja nie mogę, w końcu ona była tak irytująca.
W tym samym czasie
Co to miało być? Oni mnie wywalili z grupki, co za szczury.
Laura zaczyna płakać. Dwa dni później w przepięknym miejscu.
No siemano mordeczki.
Siemano, bratku.
Hejo!
Stary, wyglądasz jak jakiś model, ale jesteś wysoki.
Dziena stary, mega miło. Ciekawe gdzie Ela ze swoją siorką. Nie widzieliście ich może?
Może stoją w jakimś korku czy coś w ten deseń?
Nagle przychodzi Ela z Zuzią.
Hejka, naklejka.
Cześć, witajcie, to wy?
Tak, miło nam cię poznać.
Myśli o mgie, ale ta jej siostra jest śliczna.
Dzięki, mi też miło was poznać. Nie wiem, czy mnie kojarzycie, ale jestem siostrą Eli jak coś.
Tak, tak, ja jestem Alicja, Ela nam bardzo dużo o tobie mówiła.
A tak w ogóle to ja jestem Michał.
Dawid? Halo, tu ziemia.
Oj kurczę, sorki wielkie, miałem laga mózgu. Mam, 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 mam na imię Dawid. Mi miło was popoznać. Jeju Zuzka, jesteś przepiękna, serio, aż za nie mówiłem.
O, dziękuję, hihi.
A ja? A ja?
Ojeju, ha, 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 no Elciu, słodka jesteś, co mam ci powiedzieć, iks de.
Miło spędzali czas przez kilka godzin i zjedli kolację. Następnego dnia już w Roblox.
Ja nie mogę, mordy, wczoraj było tak kozacko.
Myśli, no super po prostu, ale mi smutno, pewnie nawet im mnie nie brakowało.
Tak, kochanie.
Hmm.
Dołącza Ela.
Siemanułam.
O, Elka wbiła! Ej, Ela, możemy pogadać na chwilę na czacie prywatnym.
Yy, no chyba tak.
To dawaj szybko.
No co jest, Dawid?
No, jakby ci to powiedzieć.
Zabujałeś się w mojej siostrze, zgadłam?
Co? Skąd to wiesz?
No domyśliłam się, X D, brak ci subtelności, haha. Jakbym była ślepa, to bym ogarnęła to, że się w niej bujasz, ha, ha, ha.
Haha, X D. Dobra, ale teraz tak na poważnie, czy mogłabyś dodać Zuzkę do naszej grupki?
Ale to jest fascynujące, ale...
Elka, jeśli pomożesz mi się spiknąć z Zuzką, to obiecuję ci, że...
Że?
Że kupię ci masę zabawek, dużo pyszniutkich słodyczy i nawet robuxy, jeśli będziesz chciała. Deal?
Dobra, wchodzę w to. Dobra, to zaraz dodam Zuzię do naszej grupki wspaniałej.
Kozacko, dziękuję ci bardzo.
Chwilę później na grupce.
Mordeczki, czy mogę dodać kogoś do grupki?
No oczywiście.
Zaraz, zaraz, a kogo chcesz dodać, hm?
Zuzię, czyli siostrę od Eli.
Co proszę? Myślałam, że dobrze nam szło z tą grupką i nie potrzebujemy już więcej osób.
Jeju, dobra, po prostu ją dodaj, a się nie pytaj.
Dobra, to dodaję ją.
Zuzia dołącza do czatu grupowego.
Cześć, Zuzia!
Siemanko, grupko.
Witamy cię na naszej grupce, Zuzio.
A kim jest ta jedna dzejwczyna, której nie znam?
To jest Laura, nasza koleżanka. Laura, poznaj się z Zuzią.
Siemanko, Laura!
Laura, czy mogłabyś być trochę bardziej przyjazna i chociaż odpowiedzieć?
Ech, no siema.
Ja nie mogę, ignoruj ją, Zuzia, ona taka jest.
Co, co proszę? Ekstra, super, to bawcie się świetnie z waszą nową koleżanką. Ja palę stąd wroty.
Dobra, to elo.
Ha?
Laura, nikt cię tu nie zatrzymuje.
Hmm, dobra, ja tylko żartowałam, zapomnijcie o tym. Nigdzie jednak nie idę.
Dobra, co powiecie, żeby w coś zagrać?
Wszyscy powiedzieli tak. Kilka dni później
Ha? Ej, co jest? Co jest grane?
Ela idzie do pokoju swojej starszej siostry Zuzi. Zuzia rozmawia przez telefon w swoim pokoju.
Tak, tak, haha, super. Tak, tak, wiem, dobra, to papa.
Nagle Ela wchodzi do pokoju Zuzi. Zuzia kończy gadać przez telefon.
Dobra, dobra, to jeszcze raz papa, dobranocka lowki.
Zuzia się rozłącza.
Cześć, siostrzyczko. Z kim tak gadałaś uśmiechnięta przez telefon? Promieniejesz.
A wiesz co, to taka osoba ze szkoły, nic takiego.
Hmm, a to była dziewczyna czy chłopak?
Y, chłopaka coś nie tak?
Czy on jest bogaty?
Tak!
A czy jest przystojny?
Tak, jest. I w dodatku jest znanym tiktokerem.
Wow, ale i... Nic w tym złego, ale ty masz tylko szesnaście lat. Powinnaś skupić się na szkole.
X D, gadasz jak nasza mama.
Mówię na poważnie.
Jeny, nie przejmuj się. On nie jest zainteresowany związkiem ani nic.
Ilo. A tak w ogóle, co myślisz o Dawidzie?
Hmm, no wydaje się fajny.
A nie bardziej niż fajny? Mam na myśli, że jest mądry i fajny. I mega fajnie się z nim gada, co nie?
Y, no tak.
Zgaduję, że każda laska go kraszuje.
Zaraz, zaraz. Czy ty, on ci się podoba?
Co?
Ela, kur, ty masz dziewięć lat. Nie możesz.
Nie, nie, nie.
Czekaj, mama idzie.
Następnego dnia.
Cześć, mordki.
Hejka!
Cześć, y, Dawid.
Ech, Zuziu!
Tak?
Możesz na czat prywatny?
Y, no dobra.
Długo nad tym myślałem. Czuję coś do ciebie. Kocham cię, Zuzka.
Y, tak szczerze to też mi się podobasz.
Naprawdę? Chcesz zostać moją dziewczyną?
Pewnie.
Jej, jestem tak szczęśliwy. Wracajmy na grupkę, kochanie.
Oki.
Wracają na grupkę.
Jesteśmy z powrotem.
O czym gadaliście tak długo?
Od dziś ja i Dawid jesteśmy parą.
Że co?
O, dobra robota, Dawidek.
Wszyscy powiedzieli gratulacje oprócz Laury. Laura zaczęła płakać.
Dlaczego?